Dzień dobry, dzień dobry. Rzeźko o poranku.
Rzeźko, ale jak na listopad, to i tak przepięknie.
A i tak, no właśnie mówiłam, że po prostu pogodę w ten długi, no wyjątkowy pewnie dla nas wszystkich weekend mieliśmy absolutnie fantastyczną. Wczoraj też wyjątkowy i strasznie przejmujący wieczór, bo w całym kraju nie tylko kobiety, wielu obywateli wyszło na ulicę, żeby zaprotestować przeciwko temu, co się wydarzyło, czyli przeciwko pierwszej, strasznie to zabrzmi, ale jednak oficjalnej ofierze systemu, w którym przyszło nam żyć i decyzji, które rząd Prawa i Sprawiedliwości podejmuje. O tym Gazeta Wyborcza. Pierwsza ofiara fanatyzmu i śmierć ciężarnej 30-latki, która trafiła do szpitala i której aborcji lekarze przeprowadzić nie chcieli. W efekcie tego płód zmarł, dziecko zmarło, ona też zmarła.
Straszna historia. Historia, która nie musiała się wydarzyć, która się wydarzyła dlatego, że prawo jest bezduszne. A pani Izabela z Pszczyny, 30 lat, matka, trafia do szpitala i okazuje się, że czekają, aż płód obumrze. I to oczywiście słyszę te głosy z prawej strony, zawinili lekarze, zastraszają tych lekarzy od lat. To jest efekt paraliżujący, beznadziejnego, bezdusznego, okrutnego prawa, które stawia życie płodu, który nie miał szansy przeżyć, nad życie kobiety z doświadczeniem życiowym, z jej szczęściem, planami, marzeniami, wykształceniem, rodziną. I dzieje się to w świetle prawa. I dzieje się to w Polsce, która na to poniekąd rękami Przyłębskiej, rękami Kaczyńskiego, polityków PiS-u, Konfederacji, fanatyków i Kościoła katolickiego wydała zgodę. Ten wczorajszy protest, ja byłam pod tak zwanym Trybunałem Konstytucyjnym, było przejmująco, bo było w ciszy. Nawet nikt nie chciał krzyczeć, nikt nie chciał ostrych słów używać, bo gdzieś we wszystkich nas jest refleksja, że to jest pierwsza, o której wiemy.
Dokładnie.
I że tych dramatów jest bardzo dużo. One się dzieją na porodówkach, one się dzieją na patologiach ciąży. Tam były młode dziewczyny, które mówiły, że one się potwornie boją. Boją się zajść w ciążę. Rozmawiałam z kobietą, która mi mówiła, że kilka lat temu jej córka przechodziła podobną historię, tylko to było kilka lat temu. Dostała pomoc, dzisiaj żyje, jest matką.
Mhm.
A to, co zgotowali nam, i to trzeba mówić jasno, politycy PiS-u i Konfederacji rękami Trybunału tak zwanego pani Przyłębskiej, na zlecenie fanatyków i Kościoła katolickiego, to początek dramatów wielu kobiet, to początek dramatów rodzin, dzieci, które będą bez matek. To też odłożenie decyzji o rodzicielstwie i macierzyństwie wielu bardzo młodych osób, które mówią, że tu się po prostu boją.
Mają rację, absolutnie.
XXI wiek.
Właśnie, tylko zastanawiam się, zresztą tak było chyba w przypadku Pawła Adamowicza, który zresztą, gdyby żył dzisiaj, obchodziłby swoje urodziny, że w tej mowie nienawiści, która pojawiła się w tym 2015-2016 roku i która ma się doskonale, i wy, politycy, i my, dziennikarze, i naprawdę wielu Polaków zdawało sobie sprawę, że zatrzymajmy to, bo skończy się to tragedią. Skończyło się to tragedią. Ci, którzy powinni wyciągnąć wnioski, ich nie wyciągnęli. Tu jest dokładnie ta sama sytuacja.
I niestety, jak słyszę dziś już polityków prawicy, polityków PiS, to u nich nie ma refleksji, że trzeba natychmiast zmienić prawo. W Sejmie leży ustawa ratunkowa, która znosi karanie lekarzy za dokonanie zabiegu przerwania ciąży. W tej chwili ci lekarze się boją. Też trzeba sobie jasno powiedzieć, że takie rzeczy jak ta, która zdarzyła się pani Izabeli, nie dzieją się w krajach, w których dostępna jest bezpieczna, legalna aborcja. Natomiast my widzimy, że niewiele ich powstrzymuje. Parę dni temu w Sejmie procedowany był obrzydliwy, nieludzki projekt uderzający w społeczność LGBT. I co? I politycy PiS-u podnoszą za tym rękę, za projektem, który jest niekonstytucyjny i głęboko niemoralny, zły po prostu, który zachęca do nienawiści do kolejnej grupy, który uderza zazwyczaj w młodzież, bo to ona znajduje swoją tożsamość, to ona jej szuka, to ona chce też spokojnie w Polsce żyć. Okropne to są czasy. Jak najszybciej musimy to przerwać. Tylko mam poczucie, że ci rządzący tego wcale nie chcą. Że im jest po prostu z tym dobrze.
No ale skoro rządzącym nie przeszkadza fakt, że właśnie a propos debaty nad projektem ustawy obywatelskim i zainicjowanym przez Kaję Godek pojawiają się takie, a nie inne słowa na sali sejmowej, gdzie wydawać by się mogło, słyszeliśmy już w zasadzie wszystko i nie ma tu żadnej refleksji i nikt ze strony rządzących nie widzi w tym nic złego.
Żadnej refleksji, no żadnej. No tak, tylko to jest ich pomysł na Polskę. Polskę, która wyklucza, nienawidzi, gardzi. To jest pomysł Czarnka na edukację, to jest pomysł... Wtedy w pewnym momencie obrady prowadził marszałek Czarzasty. Wezwano Terleckiego. Usłyszeliśmy to, siedzimy na sali, słyszymy, jak dzwoni pan Suski po marszałka Terleckiego, przychodzi Terlecki, mówi, macie 30 sekund na debatę, komentuje nasze wypowiedzi, dopuszcza nieprawnie do głosu drugiego przedstawiciela wnioskodawców, chociaż zasady są takie, że jest jedna osoba, która mówi w imieniu wnioskodawców, i głosują za tym.
Mhm. Mhm.
Tylko to wszystko można powiedzieć awantura parlamentarna, tylko na końcu są ludzie, na końcu są te dzieciaki, które mają myśli samobójcze, te młode osoby, które boją się być szczęśliwe. Na końcu działania pseudotrybunału są właśnie takie kobiety jak pani Iza z Pszczyny. Na końcu ich działania jest kilkadziesiąt tysięcy ofiar COVID-a.
A i tutaj winny znowu jest zaniechanie i koniunkturalizm. Ludzie umierają, a rząd nie robi niczego, co powinien zrobić w takiej sytuacji odważny rząd, czyli zacząć domagać się większej ilości szczepień, wprowadzać ograniczenia dla osób nieszczepionych, bo oni roznoszą śmierć.
No tutaj jestem ciekawa, jakie będą ich pomysły na to, co można zrobić, bo z jednej strony no, to cieszy przynajmniej mnie, że od dzisiaj możemy my wszyscy zapisywać się na trzecią dawkę, tylko co z tego, skoro będąc po jednej czy dwóch, w zależności od szczepionki, teoretycznie ja jestem bezpieczna i a nie zachęcamy i nie robimy nic, żeby ci, którzy w ogóle się nie zaszczepili, z tego skorzystali.
Był taki program rządowy zachęcający do szczepień. Wszyscy, co chcieli się zaszczepić, już się zaszczepili.
Dokładnie.
I teraz najwyższy czas pomyśleć o tym, co zrobić, żeby chronić resztę społeczeństwa. Ale znowu, ci rządzący dali przyzwolenie na wątpienie w naukę. Jeżeli w ławach poselskich rządzącej partii siedzą osoby jawnie negujące skuteczność szczepień, jawnie nawołujące do nienoszenia maseczek, a partia rządząca z tym nic nie robi, nie dyscyplinuje, no to gdzieś widzimy, że jest poważniejszy problem. Ja też pamiętam słowa prezydenta Dudy, który mówił, że on się na grypę nie szczepi, bo nie. Czy tak nienaukowe stwierdzenie, takie otwarcie na ruchy antyszczepionkowe, no ale teraz widać, gdzie chorują ludzie.
Panie.
Chorują niestety tam, gdzie najmniej chce się szczepić. To jest wschód Polski. To są mniejsze miejscowości. I to są po prostu zaraz ludzkie tragedie, ale też widzimy polityków PiS, którzy nawoływali do <laughs> sceptycyzmu, oględnie mówiąc. PiS toleruje to foliarstwo. Może z wyłączeniem ministra Niedzielskiego, który próbował coś zrobić, ale nie ma żadnej siły, mocy sprawczej. Trzeba też pamiętać, że dzieci do 12 roku życia są nieszczepione.
Tak a propos wschodu i wschodniej granicy, mnóstwo organizacji pozarządowych, które próbują dotrzeć do uchodźców, o tym wiemy doskonale, ze względu na wprowadzony stan wyjątkowy nie mogą. Medycy na granicy, którzy próbują być tam bardzo aktywni i do niektórych osób udaje im się dotrzeć. Ostatnio udostępnili taki wpis bardzo też poruszający na Facebooku, gdzie opisują sytuację, w której dwie ciężarne kobiety zbadali, jedna w 9. miesiącu, druga bodajże w 5. Swoją drogą dla obu było to pierwsze badanie USG w życiu. I te kobiety koczują razem ze swoimi najbliższymi rodzinami, też dzieciaczki na granicy, wciąż bez tego wsparcia i bez tej pomocy, a wszyscy apelują o to, żeby tej pomocy im udzielać.
Humanitaryzm, jedna z takich wydawałoby się podstawowych wartości cywilizacyjnych. Tak, ci ludzie są ofiarami wojny hybrydowej, który prowadzi z nami Łukaszenka. Tylko czy Rzeczpospolita musi być taka? Czy my musimy być równie źli jak białoruski dyktator, który wsadza do więzienia swoje społeczeństwo, który wypycha tych ludzi poza granicę? Tu dzieją się dramaty. Proszę spojrzeć, jak wygląda współczesna Polska. W lesie siedzą głodne dzieci, zmarznięte, bo rząd nie chce im udzielić pomocy, bo uważa, że państwo by coś straciło, pomagając ciężarnej kobiecie czy trzyletniemu dziecku siedzącemu w lesie. W szpitalu umiera Polka przez bezduszne polskie prawo, a oni się nazywają chrześcijanami. Ja jestem głęboko zbulwersowana też, że nie ma takiego jasnego głosu Kościoła polskiego, który tak wielką gra rolę i tak wielkie dostaje pieniądze od rządzących. Natomiast to, co wczoraj widziałam, to w imieniu episkopatu wypowiedział się biskup oskarżony o krycie pedofilii. No więc wygłosił orędzie biskup Dzięga.
Wygłosił orędzie, tak.
Naprawdę nie mają nikogo lepszego. Znaczy, to też pokazuje moralną kondycję Kościoła zblatowanego z PiS-em. I trudno się dziwić, że w ludziach narasta gniew i frustracja. Teraz może mniej to widać, tak jak w zeszłym roku tłumy wychodziły na ulicę, teraz może trochę mniej na razie osób wyszło. Ale patrząc też na to, jak ludzie mają serdecznie dosyć, jak się buntują wewnętrznie, to dni tej władzy będą policzone.
Tylko
Tylko koszt społeczny wielki.
tak, absolutnie się z tym zgadzam. Tylko zastanawiam się, ile z nas musi wyjść na tę ulicę, żeby przyniosło to jakieś efekty, bo wciąż też słyszę takie komentarze, że wyszło 100 tysięcy ludzi, fantastycznie, powinno wyjść milion, żeby to przyniosło jakiś efekt. I czy faktycznie chodzi o te liczby, czy co my tu możemy zrobić?
Nie, to nie chodzi o liczby. To nie chodzi o liczby, to chodzi o to, żeby w pewnym momencie wszyscy poszli do urn i zagłosowali przeciwko bezdusznikom. To chodzi o to, żeby stracili przyzwolenie społeczne i poparcie w swoich grupach. Proszę zwrócić uwagę, kogo dotyka ten całkowity i bezwzględny zakaz aborcji. On dotyka zazwyczaj osoby, które nie mają kontaktów, nie mają pieniędzy i nie mają dokąd uciec. Czyli osoby mieszkające na wschodzie Polski raczej, raczej z małych miasteczek, raczej biedniejsze. Czyli tam, gdzie PiS szuka wyborców, tam czyni największą krzywdę. I to do nich też, to jest też nasze zadanie polityków, dotrzeć do ludzi z informacją, że to, że rządzący mówią, że ekonomicznie ludzie są bezpieczni, co przy tej szalejącej drożyźnie, przy inflacji zbliżającej się do 7% też już przestaje być prawdą, to że do tego jeszcze to są rządy po prostu społecznie niebezpieczne.
Zastanawiam się, no właśnie, to tak a propos poparcia dla chociażby Prawa i Sprawiedliwości, do jakiej granicy jesteśmy w stanie dojść, po przekroczeniu której powiemy dość, no bo o tym wszystkim, o czym rozmawiamy, o czym pani mówi, wydawać by się mogło, że już dawno ta granica została przekroczona, a wciąż rządzący cieszą się tak dużym poparciem. Nie wiem, czy ta inflacja spowoduje, czy to, że to paliwo tyle kosztuje, że za wszystko musimy tyle płacić, że nas na to nie stać. Czy to jest argument, który gdzieś tam nas zmobilizuje do tego, żeby się zastanowić nad tym, co się dzieje?
Pewno część tak. Tym bardziej, że to nie tylko chodzi o to, że się pojawia zjawisko inflacji, tylko że rządzący z tym nic nie robią. Mają narzędzia, mają mechanizmy, mają możliwości, a samą tępą propagandą w TVP za, przypominam, 2 miliardy rocznie z pieniędzy podatników, nie wytłumaczą ludziom, że im się żyje dobrze, kiedy ludzie doskonale widzą, że żyje im się znacznie gorzej niż żyło, że coraz mniej rzeczy mogą kupić, na coraz mniej rzeczy mogą sobie pozwolić. Ale też i perspektywa zła.
Mhm.
Bo jeżeli nawet zdarza się kryzys, to jeżeli rządzący są odpowiedzialni i umieją sobie z tym poradzić, to z kryzysu można wyjść. A my już po kilku miesiącach potężnego wzrostu cen widzimy, że oni sobie kompletnie nie radzą. I jak patrzę czasami na to, co zapisują w tym Polskim Ładzie, to oni nie chcą sobie poradzić. Bo jaki jest efekt tej drożyzny? Efekt jest oczywisty, ludzie chcieliby zarabiać więcej. Wobec czego idą do swoich pracodawców, do firmy i mówią, to jest absolutnie normalne i oczywiste, chcielibyśmy podwyżek. Przedsiębiorcy, gdyby mogli, pewno by dali, ale dostaną najprawdopodobniej wiele nowych podatków, o których jeszcze nie wiedzą, jakie będą, nie wiedzą, w jaki sposób będą te podatki, kiedy będą zbierane, w jakiej wysokości, dokładnie za co.
Podatków. Mhm.
Więc jest kompletny chaos i wzrasta takie rozgoryczenie społeczne. I my zapłacimy wielką cenę za nieudolność tych rządzących. To jest rzecz, którą trzeba po prostu powtarzać tam, gdzie dociera tylko TVP. Znowu, za 2 miliardy złotych. Te 2 miliardy naprawdę można przeznaczyć na coś przyzwoitego, bo to na co są przeznaczane dzisiaj, to jest chodząca nieprzyzwoitość niestety.
To, żebyśmy podjęli taką, a nie inną decyzję przy urnach, głosując w wyborach, no to też jest bardzo duże i odpowiedzialne wasze zadanie, czyli dzisiejszej opozycji szeroko rozumianej. Ja wiem, że to pytanie powraca niczym bumerang, ale myślę, że siła jest we wspólnocie i w mówieniu jednym głosem. Czy widzi pani tutaj szansę i perspektywę i przestrzeń na to, żeby opozycja mówiła jednym głosem i na przykład miała wspólne listy? W wywiadzie dla Onetu Donald Tusk między innymi na ten temat się wypowiadał. No nie chciał się opowiedzieć konkretnie, bo którejś ze stron, ale przyznał, że jeśli nawet, to bez lewicy, bo według niego lewica po cichu próbuje dogadywać się z PiS-em.
Dlatego trzeba patrzeć, gdzie jest lewica, która się z PiS-em nie dogaduje.
Ja jestem zwolenniczką tego, żeby się wszyscy jak najszerzej ze sobą dogadali, bo tego też od nas oczekują ludzie. Większość naprawdę ma w głębokim poważaniu fochy jednego czy drugiego polityka. Nie specjalnie ich interesuje, kto do kogo zadzwonił, a kto do kogo nie zadzwonił. Interesuje ich skuteczność, odsunięcie PiS-u od władzy. I to po prostu trzeba zacząć robić i próbować się ze sobą porozumieć. I też mogę zrozumieć, że niekiedy niektóre decyzje budzą nasze wątpliwości tej czy innej partii. Historia z dogadaniem się lewicy w sprawie KPO była o tyle skandaliczna, że przerwali negocjacje samorządom i NGO-som dla tak naprawdę jednej konferencji prasowej i takiego poczucia, że PiS ich pochwali. Przepraszam, jedna konferencja i dwa razy Morawiecki nazwał ich odpowiedzialnymi. No to średni sukces, patrząc na to, ile dobrych rzeczy mogły wywalczyć NGO-sy i samorządowcy dotyczące i pieniędzy, i jawności tych pieniędzy. Bo kolejnym problemem rządzących jest kompletna niejawność tego, w jaki sposób pieniądze wydają. To, co nam się udaje czasami dowiedzieć, to wiemy, że na swoich.
A pewnie wierzchołek góry lodowej.
Że wiemy, że na swoich. No teraz próbujemy iść z kontrolą telefonu zaufania dla dzieci, które to Ministerstwo Zdrowia miało tworzyć linię pomocy psychologicznej dla dzieciaków po pandemii. Próbujemy ustalić, dlaczego to nadal się nie wydarzyło, dlaczego Fundacja z Doświadczeniem nie dostała pieniędzy. Spod palca poszły pieniądze z Ministerstwa Edukacji. Jest jakaś działająca linia. Fundacja, która to obsługuje, ma kontakty z egzorcystami tam u siebie, więc to już jest trochę dziwne. Natomiast dlaczego nie działa pomoc, która się należy dzieciom? Znowu wiele wątpliwości co do wydatkowania pieniędzy publicznych.
Zwłaszcza, że od kilkunastu lat jest infolinia, która funkcjonuje i ma się nieźle i pomaga.
A mówimy o drobiazgu, tak. Mhm. I Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę.
Tak.
No ale to jest tylko jedna rzecz. Jest Fundusz Sprawiedliwości kompletnie przekręcony. Są te legendarne już wydatki przy pandemii, które polegały tak naprawdę na rozkradaniu pieniędzy. Są naprawdę wielkie pieniądze, które poszły na Ostrołękę. I to naprawdę... I problemem jest to, że my cały czas mówimy do przekonanych, a trzeba wyjść trochę dalej i namówić tych, którzy się nie głosują, a trochę boją, trochę nie chcą takiej Polski, żeby poszli do urn, ale i opozycję, żeby ze sobą po prostu zaczęła normalnie rozmawiać. To ja powtarzam ten apel. Polska polityka niestety wygląda tak, że w większości są to panowie liderzy. To namawiam panów, żeby szukali sensownego porozumienia. To jest ten czas, kiedy trzeba odłożyć animozję i zacząć wspólnie działać. Potrafiliśmy robić wspólne wiece, demonstracje, marsze w 2016, 2017 roku. Może czas do tego wrócić, żeby ze sobą rozmawiać nie tylko przez media, ale realnie.
Tylko się zastanawiam, czy argumenty takie jak padają, że też jeszcze nawiązując do wypowiedzi Donalda Tuska i do rozmowy w Onecie, gdzie powiedział, że może jest przekonana o tym, że te wybory Najbliższe wybory parlamentarne nie będą uczciwe, to co zrobić, żeby były?
W poprzednich
I żeby nas zachęcić, żeby pójść głosować.
w wyborach prezydenckich fantastycznie działała sieć kontroli wyborów. I tu muszę podziękować wszystkim osobom, które często pojechały po kilkaset kilometrów, żeby patrzeć, czy działają wybory uczciwie. Złapaliśmy kilka nieuczciwości, złapaliśmy kwestię wyborów za granicą. Wiemy, jak finansowana była nieuczciwie kampania prezydencka, jak nierówno traktowani byli kandydaci. Dlatego my wiemy, że to nie wystarczy przekonać do siebie 51, trzeba przekonać 60%. I znowu, nie przekonamy ich wyłącznie strachem.
Mhm.
Trzeba pokazywać, co umiemy, jak umiemy się ze sobą porozumieć, jak rządzący umieją rządzić i co naprawimy w Polsce, czyli jak będą wyglądały prawa kobiet, jak będą wyglądały prawa społeczności LGBT+, jak będą wyglądały kwestie gospodarcze, jak będzie wyglądał rynek pracy, jak będzie wyglądała edukacja. To znaczy, to jest tak dużo rzeczy do zrobienia, że ja już, mówiąc szczerze, nie mogę słuchać o tym, że ktoś się obraził, że lider numer 1 zadzwonił do lidera numer 2, nie w tym czasie, w którym mu się podobało, albo zajmuje się jakimiś wygłupami. Nie ma na to czasu. Znaczy, zbyt poważna sprawa.
Nawiązując trochę do inflacji i do tego, o czym rozmawiałyśmy przed momentem, ostatnio wypowiedziała się pani też na temat wzrostu ubóstwa. To a propos tego, jaką propagandę sieje z jednej strony rząd, a jaka jest rzeczywistość w tych <laughs> bardzo wielu dziedzinach, o których pani mówi. I wygląda to dramatycznie, zwłaszcza w przypadku właśnie dzieciaków, w jakich warunkach żyją.
Wzrasta poziom ubóstwa. Coraz więcej dzieci jest biednych, głodnych, a inflacja jeszcze pogłębia te nierówności. I znowu, tu miejscem, w którym rządzący mogliby zadziałać, jest szkoła. Można wprowadzić chociażby programy żywienia dzieci w szkole. Tylko to wymaga nakładów, a nie wyłącznie PR-u. Można próbować realnie pomóc osobom starszym, emerytom, emerytkom głównie, bo to przecież głównie kobiety są biedne, podwyższając emerytury, a nie skazując je na łaskę jednorazowej pomocy. Tylko trzeba mieć priorytety, a rządzący nie chcą mieć priorytetów, które realnie pomogą słabszym i wykluczonym. W Polsce, w której tyle się mówi o solidarności społecznej, rządzący tak opowiadają o tym, jak wspaniale bogaci się społeczeństwo, wzrasta poziom ubóstwa. Ubóstwa dzieci, ubóstwa osób starszych. I to temu naprawdę można zaradzić. Tylko do tego trzeba mieć odwagę i umiejętności, i wolę polityczną.
Mhm.
Oni nie mają ani umiejętności, ani woli politycznej, a odwagi nie mają do tego stopnia, że w sprawach wydawałoby się oczywistych, czyli takich jak kwestia pandemii, nadal nie podjęli żadnej odważnej decyzji, gdzie przez odważną decyzję rozumiem wprowadzenie systemu zachęt dla szczepień i ograniczeń dla osób, które tych szczepień uporczywie odmawiają.
No to wczoraj Minister Niedzielski mówił o tym, że rząd przygotował taki projekt ustawy i Sejm ma się tym zająć, żeby pracodawca mógł sprawdzić, kto jest zaszczepiony z jego pracowników, a kto nie. Już się spodziewam, jaki będzie bunt i z tego powodu w wielu firmach na pewno dosłownie jakieś afery będą wynikać.
No tylko to też trzeba podejmować decyzje polityczne. Macron też miał protesty, kiedy mówił, że restauracje wyłącznie dla zaszczepionych, kina wyłącznie dla zaszczepionych. To chodzi o nasze bezpieczeństwo, to chodzi o życie. I to nie życie często zdrowych, silnych, krzyczących bardzo głośno foliarzy, tylko zdrowie osób starszych, tych, które szczepić się nie mogą, bo są chore, albo dzieci, które nie mogą się zaszczepić, a dla których trafienie na taki oddział pediatryczny, no to jest nie dość, że ciężkie przeżycie psychiczne, to jeszcze przy powikłaniach, przy ciężkiej chorobie, chociażby kłopoty z dostępnością respiratorów. Państwo wymaga od nas odpowiedzialności. My płacimy podatki, one powinny być w dobry sposób wydatkowane i my chcemy być odpowiedzialnymi obywatelami. Tylko ciężko być odpowiedzialnymi obywatelami, kiedy państwo nas nie szanuje. Nie szanuje kobiet, nie szanuje osób starszych, nie szanuje społeczności LGBT, nie szanuje pracowników, nie szanuje pracodawców, nie szanuje właściwie nikogo, kto nie jest z nimi.
Nie szanuję ludzi, dokładnie, tak myślę, można uogólnić.
Ale bądźmy też, ja nie lubię takiego smutku, chociaż we mnie dzisiaj dużo, dużo gniewu, ale jak patrzyłam wczoraj na te protesty, tam było bardzo dużo młodych ludzi, bardzo dużo młodych kobiet.
Mhm. Mhm.
W nich oczywiście jest strach i przerażenie, ale jest niezgoda na rzeczywistość. A aktywne społeczeństwo to jest największe zagrożenie dla takiej autorytarnej władzy. I tu cały czas mam nadzieję, że młodzi, którzy protestują w kwestiach klimatycznych, protestują w kwestiach praw kobiet, w kwestiach praw i wolności społeczności LGBT, doprowadzą do tego, że nie dość, że tej władzy nie będzie, to jeszcze na lata nastąpi pozytywna przemiana.
Czy ja... Mhm. No ja mam takie poczucie, że ci młodzi są coraz absolutnie bardziej świadomi i wychodzą na ulicę coraz częściej, bo tak jak były te pierwsze protesty w obronie sądów, to ta średnia była dużo wyższa, a teraz jednak faktycznie, tak jak pani mówi, młodzi ludzie wychodzą i mówią otwarcie i głośno to, co im się nie podoba. I oby.
I są fantastycznie otwarci. Część z nich spotykałam chociażby przy takich wydarzeniach Campus Polska. I widać, jak to pokolenie dorasta, wyciąga innych i chce zmiany. Też mają marzenia. My też kiedyś mieliśmy.
To oby. <laughs> Dzięki serdeczne za to spotkanie.
Takie wielkie. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Barbara Nowacka również.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia.